Mimo informacji zamieszczonych na internetowej stronie SMLW oraz w spółdzielczej kablówce, ta kwestia wciąż bywa dla ludzi niejasna. Chodzi o montaż wodomierzy z możliwością odczytu drogą radiową i ich wpływ na rozliczenia czynszowe. Tymczasem sprawy związane z wymianą urządzeń mają się prościej, niż to na pozór wygląda.
Na osiedlu Sobieskiego poszło nam bardzo gładko. Wymieniliśmy to do końca czerwca i wprowadziliśmy od lipca zaliczki na wodę, które są doliczane do czynszu. Zaliczka jest liczona na podstawie 12 miesięcy zużycia w danym lokalu.
Zniknęły zatem osobne rachunki za wodę, a pojawiła się kolejna pozycja w opłatach czynszowych. Kłopot w tym, że owa nowość nie dotarła jeszcze na osiedle Jagiellońska i to właśnie jego mieszkańcy mają najwięcej wodomierzowych wątpliwości.
Jest to starsze osiedle, więc ta wymiana trwa nam trochę dłużej, ponieważ są tam problemy z wymianami zaworów. I w momencie, kiedy uporamy się już z całkowitą wymianą tych wodomierzy na Jagiellońskiej, Państwo dostaniecie wcześniej zawiadomienie o zmianie wysokości czynszu.
Dopóki to nie nastąpi, należy rozliczać się po staremu. Koniec spotkań z wchodzącymi do mieszkań inkasentami jest jednak nieunikniony. Zamiast silnych nóg i dobrego wzroku teraz potrzebne są im tylko dwa niewielkie aparaty.
Na każdym wodomierzu jest zainstalowana nakładka, która emituje sygnały odczytujące stan i wskazania wodomierza. Przesyła je drogą radiową do tych urządzeń. Odczyt następuje poprzez ściągnięcie wszystkich danych. Nie trzeba wchodzić do lokalu. Można podjechać samochodem, zainstalować sobie antenę na dachu i czekać na ściągnięcie wszystkich danych.
Takie ściąganie, co ważne, zabezpiecza też przed ewentualnym naciąganiem. Wszelkie próby zdjęcia z wodomierza nakładki, traktowanie go magnesem albo wsteczny przepływ wody natychmiast są wychwytywane przez system, żeby było wiadomo, z kim w razie potrzeby spółdzielnia będzie musiała policzyć się inaczej.
Odczyt jest wiarygodny, co sam sprawdziłem, chodząc po mieszkaniach. Ludzie byli zaskoczeni, jak to działa, nikogo nie było, a mamy rachunek. Podchodzą do wodomierzy, sprawdzają, ja demonstruję, ile jest na wodomierzu. Panie, no to cuda chyba są. Ja mówię, nie, XXI wiek po prostu mamy.
Na koniec warto wspomnieć, że wysokość zaliczek za wodę będzie, by tak rzec, płynna. Ich weryfikacja ma następować co 6 miesięcy. Tereny spółdzielczych osiedli to jedne z bardziej zielonych miejsc w mieście. Taki stan rzeczy nie jest oczywiście permanentny i o to, aby być zieloną spółdzielnią, trzeba się sporo napracować.
Wiadomo, że o tą zieleń należy systematycznie dbać, więc są podcinane żywopłoty, są formułowane jakieś tam kule z krzewów.
Są dosadzane żywopłoty.
Takie jak na przykład ten przy bloku numer 32 niedaleko zespołu szkół numer 3. Wzdłuż chodnika biegnącego za budynkiem zostanie posadzonych 70 metrów bieżących żywopłotu, czyli w sumie około 300 roślin.
W tej chwili na zlecenie administracji wykonujemy tu takie prace polegające na posadzeniu roślin w formie szpalerowej. Zadaniem ich będzie osłonięcie bloku przed spalinami samochodów.
Poza tym tam zostały docieplone budynki, budynek 32 i budynek 31. Budynek 31 jest już też na ukończeniu, więc w tym momencie też należałoby o tą zieleń troszeczkę tam bardziej zadbać, żeby to już miało no, taki naprawdę fajny wygląd.
Ale trzeba pamiętać, że tereny zielone to nie tylko trawniki, krzewy czy drzewa. To również ławki czy też place zabaw. O nie również administracja stara się dbać. Po doposażeniu placów w nowe urządzenia zabawowe przyszedł teraz czas na poprawę estetyki ich ogrodzenia.
W tej chwili tak, zostały ogrodzone nowymi płotkami dwa place zabaw, to jest przy bloku 7-8 i przy bloku 21. No i systematycznie oczywiście będziemy grodzić następne place zabaw też kolorowymi płotkami. No zupełnie to inaczej wygląda. No i taki płotek tak nawet na kolorowo pomalowany, ponieważ on musi być tam 2-3 razy pomalowany, więc no niestety ta jego żywotność jest dłuższa.
Dłużej też będą cieszyć oko nie tylko tych najmłodszych mieszkańców Legionowa.